Podczas II wojny światowej działania polskiej marynarki wojennej były naznaczone momentami chwały, ale też klęsk. Utraty takich jednostek jak „Grom”, „Orzeł” czy też „Kujawiak” były bolesnymi ciosami. Jednak najbardziej dotkliwą tragedią było zatopienie polskiego niszczyciela „Orkan”. Zapraszam Państwa do wysłuchania materiału przedstawiającego historię tego okrętu, a także dramatyczne kulisy jego zatopienia, będącego największą polską tragedią morską podczas całej II wojny światowej. Niszczyciel Orkan został wybudowany z przeznaczeniem dla brytyjskiej Royal Navy. Jego budowę rozpoczęto w stoczni Fairfield Shipbuilding and Engineering Company w Glasgow tuż po wybuchu II wojny światowej. Był on jednym z 16 brytyjskich niszczycieli typu M. Jego wodowanie nastąpiło wczesną wiosną 1942 roku, a jego pierwotna nazwa brzmiała HMS Myrmidon. Już niebawem po jego zwodowaniu brytyjska admiralicja postanowiła jednak, że Myrmidon nie będzie służył w Royal Navy, lecz zostanie przekazany stronie polskiej. Niedługo też rozpoczęto procedurę jego przekazania, a już w listopadzie 1942 roku okręt ten został obsadzony przez polską załogę. Na jego pokładzie zaokrętowano również 23-osobową brytyjską grupę łącznikową.
Zgodnie z przyjętym w polskiej marynarce zwyczajem, okrętowi nadano nazwę nawiązującą do zjawiska atmosferycznego, która w tym przypadku brzmiała Orkan. 18 listopada po raz pierwszy na Orkanie podniesiono polską banderę i jeszcze tego samego roku, dokładnie 5 grudnia, został on oficjalnie przekazany polskiej marynarce wojennej. Jego dowódcą został doświadczony, blisko 46-letni komandor porucznik Stanisław Hryniewiecki. Hryniewiecki miał za sobą m.in. kilkuletnią służbę na rosyjskim pancerniku Połtawa w czasie I wojny światowej, a także dowodzenie polskimi niszczycielami Grom i Błyskawica. Po obsadzeniu niszczyciela Orkan i odbyciu szkoleń, Hryniewiecki i jego załoga w początkach roku 1943 byli już gotowi do rozpoczęcia pierwszego patrolu bojowego na tym zupełnie nowym okręcie. Wraz z wejściem do służby Orkan został skierowany na swe pierwsze morskie misje bojowe. Początkowo użyto go do eskorty konwojów arktycznych płynących z Wielkiej Brytanii do radzieckiego Murmańska, a następnie, aż do października 1943 roku, okręt ten brał udział w eskorcie alianckich konwojów atlantyckich. To także na jego pokładzie w lipcu 1943 roku przewieziono z Gibraltaru do Wielkiej Brytanii ciało tragicznie zmarłego polskiego naczelnego wodza i premiera rządu na uchodźstwie, generała Władysława Sikorskiego. Zaokrętowany wówczas na pokładzie niszczyciela jeden z jego załogantów, kapitan Witold Poraj-Wojciechowski, tak wspominał chwilę rejsu w kierunku Gibraltaru, aby zabrać z niego zwłoki generała Sikorskiego i przewieźć je do Wielkiej Brytanii. Nastrój był ponury. Na twarzach nie było uśmiechów. Nie słychać było dosadnych określeń marynarskich. Nic nie było takie jak zawsze. Tylko wszyscy, którzy mogli, zbierali się wokół radiostacji, by słuchać nowych informacji o katastrofie. Podczas rejsu powrotnego do Wielkiej Brytanii, pośród wielu polskich marynarzy zaokrętowanych na Orkanie, dało się wyczuć jednak pewną obawę. Tradycja marynarska nakazywała zmarłą osobę oddać morzu. Przewożenie jej w trumnie na pokładzie okrętu odbierano za zły omen.
Latem i jesienią 1943 roku Orkan w dalszym ciągu operował na obszarze północnego Atlantyku i chronił alianckie statki towarowe przed atakami U-bootów. Podczas jednej z takich misji jego załoga wydobyła z wody niemieckich rozbitków z zatopionego podwodnego okrętu zaopatrzeniowego U-459. Znajdujący się wówczas na pokładzie polskiego niszczyciela podporucznik marynarki Eryk Sopoćko tak relacjonował tamte zdarzenia. Ciszę, ciszę pogodnej nocy na pomoście kontrtorpedowca przerywa nieludzki wrzask idący od morza. Dowódca zmniejsza szybkość. Poprzednio słyszany krzyk ginie mimo to za rufą, ale w miejsce jego odzywają się dziesiątki innych. Na 100 metrów przed dziobem widać połączone ze sobą trzy gumowe tratwy, a do nich przyczepionych ludzi. Z wzniesienia pomostu widać wyspę głów. Zapach ropy usuwa resztę wątpliwości. Tak, to tu zatopiony został nieprzyjacielski okręt podwodny. A ci w wodzie to Niemcy. Do wrzasków Hilfe dołącza się Help, krzyk zawierający w sobie ponadludzki strach, że możemy go nie słyszeć, że odejdziemy, a wtedy zostanie tylko jedna możliwość. Podano rzutki. Tratwa podciągnęła się. Rzucono siatkę, po której wspinać zaczęli się rozbitkowie. Jeden z nich, w mundurze porucznika marynarki, zastępca dowódcy zatopionego okrętu, jak się potem okazało, wynalazł skądś gwizdek i zaczął wydawać rozkazy. Ten moment nie podobał mi się. Podszedłem bliżej. Niemiec zauważył widocznie moją osobę, bo przerwał swą dotychczasową czynność i nie czekając aż się odezwę, powiedział: Teraz mogę podziękować. Co za szczęśliwy traf, że wyratowani zostaliśmy przez portugalski kontrtorpedowiec. Pan oczywiście rozumie niemiecki? Nie, odpowiedziałem. Pan się myli. To polski kontrtorpedowiec. Wyjaśniłem po angielsku. Polski kontrtorpedowiec. Powiedziałem na wszelki wypadek po niemiecku. Żałuję, że nie widziałem w tej chwili twarzy mego rozmówcy. Szkoda. Niewątpliwie musiała ciekawie wyglądać. Z tonu jego głosu wynikało to bez cienia wątpliwości. Polski kontrtorpedowiec. Niemiec powtórzył te słowa. Powtórzył, wsadził gwizdek do kieszeni i zmieszał się z już stojącą pod kominem grupą.
Niemieccy marynarze w ilości 46 osób trafili na pokład polskiego niszczyciela i już wkrótce zostali przewiezieni na ląd i osadzeni w niewoli. Jednak dziwny chichot losu miał sprawić, że już niebawem inni załoganci niemieckiego okrętu podwodnego mieli przyczynić się do zagłady polskiego niszczyciela i znajdujących się na nim jego członków załogi. Tym okrętem podwodnym był U-378. U-boot ten zaliczany był do typu 7C i dowodził nim wówczas 28-letni kapitan leutnant Erich Myda. Urodził się on 3 października 1915 roku w miejscowości Halle w ówczesnych cesarskich Niemczech, a w niemieckiej marynarce wojennej znajdował się nieprzerwanie już od kwietnia 1936 roku. 6 września opuścił on bazę we francuskim La Pallice i wyruszył w obszar północnego Atlantyku, rozpoczynając tym samym swój już ósmy patrol bojowy. Myda był przeciętnym dowódcą U-Bootwaffe. Jak dotychczas, pomimo relatywnie dość dużej liczby patroli, nie udało mu się odnieść jeszcze żadnego znaczącego sukcesu. Jednak tym razem miało być inaczej. Po początkowych bezowocnych poszukiwaniach Myda w pierwszych dniach października został przydzielony do nowo sformułowanego wilczego stada o nazwie Rosbach, składającego się łącznie z 21 okrętów podwodnych i w jego składzie już niedługo miał wziąć udział w skoordynowanym ataku na płynący z Nowego Jorku do Wielkiej Brytanii aliancki konwój SC-143. Konwój ten składał się z 39 statków i bardzo silnej osłony. Tworzyło ją 9 okrętów kanadyjskiej grupy eskortowej, jeden lotniskowiec pomocniczy, 3 brytyjskie niszczyciele oraz polski Orkan. Zmierzający przez obszar północnego Atlantyku konwój dostrzeżony został już 7 października, a jeszcze tego samego dnia w godzinach nocnych został on zaatakowany przez pierwsze U-Booty z wilczego stada Rosbach. Jednym z nich był U-378, a jego dowódca, kiedy tylko dojrzał konwój, postanowił podążać za nim, wyczekując dogodnego momentu do ataku.
Kiedy nastał wczesny poranek następnego dnia, Myda zbliżył swój okręt podwodny do konwoju na niewielką odległość i w okularze swojego peryskopu dość szybko zauważył sylwetkę polskiego niszczyciela. Nie zastanawiając się więc długo, wydał rozkaz do przygotowania ataku torpedowego przy użyciu nowoczesnej torpedy akustycznej o oznaczeniu T5. Jej mechanizm wyposażony był w akustyczny zapalnik z systemem samonaprowadzania, dzięki czemu po opuszczeniu kadłuba okrętu podwodnego i uzbrojeniu torpeda samoczynnie kierowała się w stronę odgłosu śrub okrętowych. Wszystko za sprawą znajdujących się we wnętrzu jej głowicy dwóch szumonamierników, dzięki którym torpeda poszukiwała najgłośniejszego celu w pobliżu. W teorii więc była ona przygotowana do walki z eskortą konwojową, a jej użycie gwarantowało bardzo wysokie prawdopodobieństwo trafienia w cel. O jej skuteczności bojowej tym razem miała się przekonać załoga polskiego niszczyciela. 8 października 1943 roku, tuż po godzinie 6 rano, Myda wydał rozkaz do wystrzelenia torpedy w kierunku polskiego niszczyciela. Nowoczesna torpeda T5 opuściła wyrzutnię dziobową U-Boota i jak po sznurku ruszyła w stronę Orkana, na którego pokładzie nikt nie zdawał sobie sprawy ze skali zagrożenia. O godzinie 6:03 znajdujący się na Orkanie operator radionamiernika Huf Duf zameldował o przechwyceniu sygnału radiowego nadawanego ze znajdującego się w bardzo bliskiej odległości od polskiego niszczyciela, U-Boota, w namiarze 87 stopni. W takiej sytuacji komandor Hryniewiecki wydał rozkaz wystrzelenia pocisku oświetlającego, aby oświetlić pobliski akwen w poszukiwaniu wrogiego okrętu podwodnego. Pocisk wystrzelił, a jego blask rozjaśnił wczesnoporanny mrok. Jednak na dalsze działania zabrakło już czasu. Chwilę potem, o godzinie 6:05, torpeda dosięgła celu, trafiając okręt w jego lewą burtę w okolicach rufy. Na domiar złego energia jej wybuchu doprowadziła do wtórnej eksplozji magazynu amunicyjnego jednego z dział niszczyciela. Skumulowana potężna eksplozja zniszczyła całą jego część rufową, a w dodatku uszkadzając zbiorniki paliwa, przez co na reszcie jego pokładu wybuchły liczne ogniska pożarów. Tak ten moment wspominał znajdujący się na jego pokładzie jeden z marynarzy.
Okrętem szarpnęło. Światło zgasło. Wybuch. Strumień ognia oblał pokład, pomost, ludzi. Z góry zaczęły spadać powyginane w fantastyczne kształty kawałki blachy z nadbudówek, pokładu i dział. Z pomostu bojowego żadnych rozkazów. Nie dowołał się na pomoście nikogo oficer nawigacyjny ani sternik pytający o kurs, ani starszy zmiany w radiostacji, który chciał przekazać ostatni namiar na okręt podwodny. Wszyscy zginęli na miejscu. Tak samo zginął zastępca z komisarzem, pijąc kawę w mesie. Tak samo obsada maszynowni, do której po rozerwaniu wodoszczelnej grodzi wtargnęła woda. I śmierć. Płonący Orkan już w zaledwie chwilę po trafieniu torpedą zaczął przechylać się na burtę. Wszystko na jego pokładzie działo się tak szybko, że nie było nawet mowy o podjęciu jakiejkolwiek zorganizowanej akcji ewakuacyjnej. Przebywającym na jego pokładzie radiotelegrafistom udało się jeszcze nadać wiadomość do załogi znajdującego się nieopodal brytyjskiego niszczyciela HMS Musketeer o następującej treści. Eksplozja na okręcie! Toniemy! Dla znajdujących się na Orkanie polsko-brytyjskich załogantów rozpoczynała się kolejna batalia o życie, a dla większości z nich miała ona zakończyć się śmiercią. Zagłada niszczyciela Orkan miała trwać zaledwie kilka chwil. W tym krótkim czasie przebywający na nim Polacy i Brytyjczycy próbowali opuścić jego pokład, aby wyrwać się z objęć śmierci. Wielu z nich utknęło już na zawsze pod pokładem, gdyż eksplozje na okręcie doprowadziły do deformacji pokładu i tym samym do zablokowania wyjściowych włazów. Inni, na skutek kontaktu z rozlanym paliwem, płonąc jak żywe pochodnie, bez opamiętania skakali do wody z jego burty. Po około 4 minutach od trafienia torpedą, okręt zatonął, pochłaniając za sobą większą część znajdujących się na jego pokładzie załogantów. Tak wówczas te dramatyczne chwile polskiego niszczyciela wspominał kolejny z członków jego załogi. ORP Orkan leżał na burcie, rufa była pod wodą. Na pokładzie i nadbudówkach ogień już zgasł. Na morzu paliło się jeszcze kilka plam ropy, słabo oświetlając ostatni akt dramatu. Okręt, który był przedmiotem dumy i miłości, który był domem i rodziną. Teraz ginął.
Kształty jego, dobrze znane, tak po prostu czułe, wydawały się teraz w blasku słabych ogników, palącej się ropy, prawie upiorne. Pomost dotykał wody. Na złamanej rei masztu tkwił, zaplątany we flagliny jakiś kształt. Nie wiedzieć, żywy czy umarły. Wieże działowe stały, a właściwie leżały jeszcze na swoich miejscach, ale lufy dział były tak jakoś żałośnie, bezradnie wygięte. Wokoło pływali ludzie. Wszyscy poza myślą o własnym ratunku, o własnym życiu. Myśleli o okręcie. Może się podniesie, może nie zatonie. Istotnie dziób zaczął się podnosić, ale rufa jednocześnie szła pod wodę. Dookoła okrętu powstał jeszcze większy wir, jakiś wstępujący prąd, który zdawał się wciągać okręt w topiel. Dziób szedł coraz bardziej w górę. W pewnej chwili wieża działowa numer 2 zawaliła się na pomost, za nią wieża działowa numer 1. Posypały się iskry. Potem morze wchłonęło wszystko. Kiedy już Orkan został pochłonięty przez głębię Atlantyku, na powierzchni pozostawało jeszcze około kilkudziesięciu walczących o przeżycie członków jego załogi. Jednak lodowata i wzburzona woda, pokryta warstwą trującej ropy sprawiła, że wielu z nich nie zdołało doczekać pomocy ze strony załóg innych okrętów osłonowych konwoju SC-143, a przede wszystkim znajdującego się najbliżej, HMS Musketeer. W wodzie pozostawał wówczas także marynarz Adam Furtka, który tak po latach wspominał tamte dramatyczne chwile. Słabo umiałem pływać. Na powierzchni trzymał mnie pas oraz ciężar gatunkowy słonej wody. Jest takie przysłowie, że prawdziwy marynarz nie umie pływać i dlatego nie tonie. To niekoniecznie prawda. W tym jednak wypadku słaba umiejętność pływania sprawiła, że przedwcześnie nie wyczerpałem sił i nie uległem w walce z żywiołem, jak to się stało niestety z wieloma innymi podtrzymywanymi przez pasy. Pływali jeszcze, lecz nie żywi. Na innych, co skoczyli, późno lub wcale, przewrócił się z trzaskiem spadających wież działowych, szumem uchodzącej pary i sykiem gasnących w morzu płomieni, nieszczęsny okręt. Jeszcze innych zmógł ogień. Łuna płonącej ropy oświeciła straszliwy obraz ginącego okrętu i tonących ludzi pośrodku pustynnego, postrzępionego w strome i spienione grzbiety górskie oceanu.
Wyniesiony na wierzchołek fali, widziałem to wszystko, ale nie miałem czasu zastanowić się. Za chwilę zapadłem się już głęboko, głęboko w dół, między dwie góry wodne. Ta, która szła naprzeciw, wydawała się nieubłaganą siłą zagłady. Już, już i zdusi mnie w swych zimnych odmętach. Ale pas pracował dobrze i za chwilę znów byłem na wierzchołku. Już dalej od kałuży lepkiej, cuchnącej ropy, która oblepiła mnie w czasie skoku. I tak przychodziły fale jedna po drugiej, a każda wydawała się ostatnią. Kwadranse, długie jak dnie, mijały jeden po drugim. Przytomność wracała coraz rzadziej i jeszcze jedna tylko myśl kołatała się uparcie. Boże, zbaw! Naraz, gdy oczy otwierały się już z trudem i wszystko zdawało się stracone, wyrosła z boku jakaś szara ściana. Minęła chwila spora, zanim uprzytomniłem sobie, że to nie złuda, ale rzeczywistość. I to nie nowa jakaś zagłada, lecz pomoc. Na fali kołysał się wielki, podobny do Orkana kontrtorpedowiec. Dalej poszło już dość szybko. Co prawda strach był, by nie zostać rzuconym przez falę i zgniecionym o burtę okrętu. Nie miałem jednak czasu o tym pomyśleć, gdyż czyjaś silna ręka chwyciła mnie za włosy. Are you all right? Usłyszałem przez szum fali. Yes, odparłem z trudem. Woda zalała mi usta, ale pływający obok w wodzie marynarz brytyjski dociągnął mnie szczęśliwie do zwisającej z okrętu siatki ratunkowej. Inne ręce chwyciły mnie i wyciągnęły na pokład. Inne zdarły ze mnie ubranie. Inne napoiły rumem. Inne roztarły zsiniałe z zimna ciało. Po kwadransie leżałem już szczelnie okryty w hamaku, popijając gorącą kawę. A tamci? Spytałem swoją łamaną angielszczyzną. Zrobiliśmy wszystko, co można, powiedział podoficer brytyjski. Sorry. Zdaje się, że tylko coś około 40 wyciągnęliśmy żywych. W wyniku ataku torpedowego wykonanego przez załogę niemieckiego okrętu podwodnego U-378 śmierć poniosło aż 178 członków załogi niszczyciela Orkan. Z wody udało się podjąć zaledwie 39 polskich marynarzy, jednego oficera, jakim był kapitan Stanisław Pohorecki, oraz trzech Brytyjczyków.
W akcji ratowniczej brała udział załoga brytyjskiego niszczyciela HMS Musketeer, której niektórzy członkowie, widząc, że rozbitkowie z Orkana są już zbyt słabi, aby utrzymać się na podanych im siatkach ratunkowych, z narażeniem własnego życia wskoczyli do lodowatej wody, aby im pomóc. Wśród poległych znalazł się dowódca okrętu, komandor Hryniewiecki, a także młody, zaledwie 24-letni pisarz marynista, podporucznik marynarki Eryk Sopoćko. Zatopienie niszczyciela Orkan było największą polską tragedią morską podczas całej II wojny światowej. Na zakończenie warto jeszcze dodać, że w niedługim czasie los nie okazał się łaskawy także dla pogromcy Orkana, kapitan lejtnanta Ericha Myda oraz całej podległej mu załogi. W zaledwie 12 dni po zatopieniu polskiego niszczyciela, dowodzony przez niego U-378 został dostrzeżony, a następnie zarzucony bombami głębinowymi przez alianckie samoloty startujące z pokładu amerykańskiego lotniskowca eskortowego USS Cole. W wyniku tego okręt zatonął, a śmierć poniosła cała znajdująca się na nim załoga. U-378 spoczął już na zawsze w relatywnie niewielkiej odległości od Orkana, w mrocznych głębinach Atlantyku.